Dlaczego jesteś gruby? W dwa tysiące szesnastym roku w Polsce wśród osób w wieku dwudziestu lat i więcej pięćdziesiąt trzy procent kobiet i sześćdziesiąt osiem procent mężczyzn miało nadwagę, a dwadzieścia trzy procent kobiet i dwadzieścia pięć procent mężczyzn było otyłych. W przypadku osób poniżej dwudziestego roku życia nadwagę miało dwadzieścia procent dziewcząt i trzydzieści jeden procent chłopców, a pięć procent dziewcząt i trzynaście procent chłopców było otyłych. To ogromny problem, a poniżej przedstawię kilka powodów ku takiemu stanu rzeczy. Po pierwsze i najważniejsze to słaba, silna wola. Jesteś sobie na zakupach gdziekolwiek, widzisz sobie żelki, kupujesz je. W domu masz do wyboru na przykład, e, jakiś tam jogurt versus słodki cukierek. Instant gratification i wybierasz coś słodkiego, co od razu ci zapewni jakąś tam dozę cukru. Więc słaba, silna wola. Złe nawyki żywieniowe, przekąski. Byłeś mały, jadłeś dużo cukru, matka ci mówiła, mieć cukier, dzięki cukrowi będziesz silny. I tak ci zostało. Wybierasz maka zamiast jakiejś restauracji czy czegoś innego. Regularnie jesz chipsy. Trze-, po trzecie, źle śpisz, śpisz, e, bardzo nieregula-, nieregur-, nieregula-, nieregularnie. E, Twój sen jest mm, bardzo zły. Nie dosypiasz, kładziesz się późno wstać, wstajesz rano do pracy na przykład. Jeśli w ogóle coś trenujesz, to skipujesz treningi. Cztery. Po każdym obiedzie jakiś deser jesz. Po każdym obiedzie deser to jest pozycja obowiązkowa. Zjadłeś dużego schabowego, a jeszcze sobie, e, ciasta wezmę po obiedzie. Pięć. Zawsze bierzesz większe porcje jedzenia. Na przykład najadłbyś się, załóżmy, Big Maciem, ale weźmiesz Big Maca z frytkami i kolą. Rozpychasz wątrobę i tyjesz. Po szóste, jak już jesteś głodny, to pod żadnym pozorem nie idź do sklepu na zakupy. Jak jesteś głodny, wydasz więcej kasy. Będziesz myślał sobie, że wydałeś, to musisz to zjeść. Będziesz miał wyrzuty sumienia. Jak jesteś głodny, to nie kupuj jedzenia. Po siódme, ja głodny, ja zjeść teraz, ja zjeść teraz. Nie jest to dobre podejście.
Powinieneś ćwiczyć cierpliwość. Cierpliwość to, że na coś trzeba poczekać, ale jednak robisz odwrotnie. I jesteś głodny i od razu chcesz czymś zapchać sobie żołądek. A to wynika też z ewolucji. Kiedyś jak było żarcie, to się po prostu jadło, bo nie wiadomo, nie wiadomo było, kiedy będzie następne, ale już dzisiaj w czasach obecnych takiego problemu nie ma, to i nie musisz się zapychać czymkolwiek. Po ósme. A to już, już punkt taki dla bardziej zaawansowanych. Już jesteś na jakimś tam etapie zaawansowania w diecie czy w treningach, to zacznij mniej więcej sobie te kalorie szacować. Na przykład chcesz mieć redukcję, to sobie mniej więcej policz, ile tego potrzebujesz. I tu polecam wam podręcznik warszawskich koksów o odżywianiu. Link będzie w opisie. Po prostu staraj się mniej więcej liczyć kalorie. Soku. Na przykład ciekawostka, przeciętne piwo ma aż dwieście pięćdziesiąt kalorii.
Ile?
Ja tego nie wiedziałem, jak to poczytałem, to no się zdziwiłem. Zacznij od liczenia kalorii też. Jak zapobiec, albo jak zacząć chudnąć? Po pierwsze, trzeba problem zauważyć i chcieć go zmienić. Motywacja jest bardzo ważna, ale to tylko na samym początku. Później tylko i wyłącznie dyscyplina. Jak być zdyscyplinowanym? Nie do końca da się to przedstawić w tak małym i krótkim filmie, ale pokrótce postaram się to wam y, zobrazować. Zmiana nawyków. Zamiast przekąsek typu chipsy spróbuj zamienić je na orzechy, jabłka. Później wytnij, wytnij to, albo jedz tego mniej. Małe kroczki to podstawa. Nawyków, które budowałeś kilka lat, w miesiąc nie zmienisz. Zacznij jakąś tam aktywność fizyczną. Naj low, end, low entry level, najbardziej podstawową i zarazem efektywną, będzie po prostu zwykłe spacery. Zacznij po prostu chodzić. Dalej. I tyle. Zacznij spacerować po lesie, po mieście, między miastami. Pomoże. A później może nawet i siłownia. Co nie zmienia i tak fakt, że podstawą do zgubienia wagi jest dieta i deficyt kalorii. Bez tego nie będziesz, nie będziesz miał takich efektów, o, o jakie walczysz.
Musisz w tym cały czas progresować. Udało ci się zmienić część chipsów na orzechy? Świetnie. Teraz obetnij trochę ilość tego i zamień na przykład McDonalda na coś domowego. Albo wcześniej zacznij zamawiać maka bez frytek. Czy to brzmi, yy, brzmi trudno? Jak dla mnie to nie brzmi trudno, ale jednak większość ludzi nie jest w stanie się z tego wyrwać. Przykre. Przykre, ale będę miał mniejszą konkurencję. Że tak to ujmę. No i chyba to by było na tyle, jeśli chodzi o ten filmik. Zapraszam was do polubienia, komentarza, zostawienia subskrypcji, a ja się żegnam. Ciao.